Płynie czas, znów minął rok. Idąc stawiasz mniejszy krok. Z dala mijasz zgiełk i tłok. Czujesz, jakbyś miał mniej trosk. Dzieci już na swoim są. Żona, pies i pusty dom. Będą przypominać ci znaną prawdę nie od dziś. Gdy podnietą darzą cię płynące chmurki, gdy ci przykuwają wzrok święte figurki. I gdy wahasz się, czy iść na spacer bez podpórki, wszystko to ci mówi, że masz już lekko z górki. Ktoś tam jeszcze powie ci, świetnie trzymasz się, aż dziw. Powiedz, jak to robisz, że świat się zmienia, a ty nie. Komplementy miła rzecz, lecz ty sam najlepiej wiesz, co ci strzyka, gdzie cię rwie, co ci drga, a co już nie. Gdy kłopoty z kluczem masz, by trafić nim do dziurki, kiedy wnuka pytasz wciąż o pin swej komórki. I gdy przeliczasz każdy grosz ze swej emeryturki, no to nie ma co tu kryć, to już jest lekko z górki. Nie tak łatwo życia bieg sobie zwolnić jak się chce, gdy się wciąż wodziło rej. Trudno stanąć w prawdzie tej, gdy w łazience nie masz sił, by podokręcać kurki, gdy ci ciężko już u nóg obciąć swe pazurki. I gdy żonie głosisz wciąż, że sam miąższ jem bez skórki, wszystko to ci mówi, że masz już lekko z górki. Solo.
Gdy górami zdają się leśne pagórki, gdy ochotę ciągle masz karmić wiewiórki i gdy dziewczyny tulisz już, jak ojciec córki, no to <laughs> szkoda słów, to już jest z górki.